I cześć siemanko! A to był mój uroczysty witanko i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Witam was w tym szorcie informacyjnym, jako że po prostu ta nazwa, którą obecnie widzicie pewnie, czyli Koniara Love Horses, już mi nie odpowiada. Co to oznacza, że pozdrawiam mojego konia. Że prawdopodobnie ją zmienię na tą, na którą widzicie aktualnie na ekranie. Prawdopodobnie jest na to duża szansa, że zmienię, po prostu nie wiem, nie wiem co mnie natchnęło, żeby zmienić, ale po prostu jakoś tak, więc pewnie jeśli zobaczycie, jeśli widzicie jeszcze Koniara Love Horses, to znaczy, że jeszcze nie zmieniłam, a jeśli zobaczycie już tą nazwę, która wam się wyświetli, bo wcześniej na ekranie, to znaczy, że już jest zmieniona, no więc no. Yy, w sumie to by było na tyle, to był taki filmik informacyjny, więc polecam do końca i to by było na tyle i pa pa!